Moje imię to Jake Harper i jestem człowiekiem, który ma dziewięć godzin na uratowanie ludzkości przed całkowitym powrotem do epoki kamienia łupanego. Stoję w centrum Manhattan Research Complex, gdzie każdy ekran, każde urządzenie elektroniczne zostało zamienione w bezużyteczny metal przez najpotężniejszą broń, jaką kiedykolwiek stworzono. Nanoplague Delta siedem. Jestem doktorem inżynierii kwantowej i programistą systemów autonomicznych, ale dziś jestem czymś znacznie ważniejszym. Jestem ostatnią nadzieją. Przez dwanaście lat pracowałem nad protokołem Feniks, systemem, który miał odbudować naszą cywilizację po jej upadku. Nigdy nie myślałem, że będę musiał go uruchomić osobiście. Ręcznie, w środku zarażonej strefy, gdzie każdy oddech może być ostatnim. Wszystko zaczęło się sześć miesięcy temu, kiedy konsorcjum naukowców z Beijing Stanford Biotechnology Institute ogłosiło przełom w dziedzinie nanorobotyki medycznej. Stworzyli mikroskopijne maszyny zdolne do naprawiania uszkodzeń genetycznych na poziomie komórkowym. Nazywano je aniołami naprawy, nanoboty wielkości zaledwie kilkunastu nanometrów, zaprogramowane do identyfikacji i korekcji mutacji D N A. Problem polegał na tym, że nikt nie przewidział możliwości mutacji samych nanobotów. Doktor Elena Vasquez z zespołu badawczego ostrzegała przed zbyt szybkim wdrożeniem. Mówiła o potrzebie dodatkowych protokołów bezpieczeństwa, systemów zabezpieczających, które zapobiegłyby niekontrolowanej replikacji. Ale presja była ogromna. Miliony ludzi umierały na raka, choroby genetyczne, degenerację układu nerwowego. Świat domagał się cudu i otrzymał koszmar. Pierwsza mutacja nanobotów została wykryta w laboratorium w Pekinie. Zamiast naprawiać D N A, zaczęły atakować wszelkie struktury krzemowe i metalowe w promieniu swojego działania. W ciągu sześciu godzin całe laboratorium stało się martwą strefą. Nic elektronicznego nie działało. Wszystkie komputery, telefony, nawet proste kalkulatory zostały strawione na poziomie molekularnym. Ale to było dopiero początek. Nanoplague Delta siedem, jak nazwano zmutowane nanoboty, okazała się samoreplikującą katastrofą. Każdy zainfekowany obiekt metalowy lub elektroniczny stawał się fabryką produkującą kolejne jednostki plagi. W ciągu trzech miesięcy zarażone zostały całe kontynenty. Patrzę przez okno na Manhattan, który jeszcze wczoraj był bijącym sercem globalnych finansów i technologii. Dziś przypomina miasto duchów. Samochody stoją porzucone na ulicach. Ich komputery pokładowe zostały zniszczone przez nanoplagę. Silniki hybrydowe i elektryczne nie działają. Jedynie starsze pojazdy z prostymi silnikami spalinowymi mogą jeszcze jeździć, ale paliwo szybko się kończy bez działających stacji benzynowych. Światła uliczne nie świecą.
Wieżowce są ciemne. Telefony komórkowe to teraz bezużyteczne kawałki plastiku i martwego metalu. Internet nie istnieje. Satelity komunikacyjne zostały wyłączone przez plagę, która dotarła nawet na orbitę poprzez kosmiczne śmieci. Ludzkość ma może rok, zanim całkowicie powróci do dziewiętnastego wieku. A potem, gdy wyczerpią się zapasy paliw kopalnych i części zamiennych do starych maszyn, cofniemy się do epoki przedindustrialnej. Chyba że protokół Feniks zadziała. Otwieram metalową walizkę, którą niosłem przez całe zarażone miasto. W środku znajduje się Quantum Core Phoenix jeden, komputer kwantowy wielkości pudełka na buty, zbudowany z materiałów odpornych na nanoplagę. Wykorzystuje technologię splątania kwantowego i procesory fotoniczne, zamiast tradycyjnych obwodów elektrycznych. To jedyne urządzenie obliczeniowe na świecie, które może przetrwać zarażenie. Ale Phoenix jeden to tylko mózg. Żeby protokół Feniks zadziałał, muszę dotrzeć do Central Command Bunker, znajdującego się czterdzieści pięter pod ziemią, gdzie zachowały się serwery zapasowe z całą wiedzą ludzkości, plany technologiczne, algorytmy, bazy danych naukowych, wszystko co potrzebne do odbudowy cywilizacji. Problem polega na tym, że bunker znajduje się w epicentrum zarażonej strefy. Powietrze jest pełne nanobotów szukających kolejnych obiektów do strawienia. Każdy metal, każdy element elektroniczny w moim ekwipunku może stać się punktem wejścia dla plagi. Zakładam specjalny kombinezon izolacyjny wykonany z kompozytu ceramiczno-włóknistego, jedynego materiału, który okazał się w stu procentach odporny na nanoplagę. Jest ciężki, niewygodny, ogranicza ruchy, ale pozwala mi przeżyć w zarażonej strefie. Na plecach niosę recykler tlenu zasilany chemicznymi ogniwami, a w ręku trzymam licznik Geigera, zmodyfikowany do wykrywania koncentracji nanobotów w powietrzu. Opuszczam Manhattan Research Complex i wchodzę na ulicę Nowego Jorku. To, co widzę, będzie mnie prześladować do końca życia. Miasto wygląda jak po wojnie atomowej, ale bez zniszczeń fizycznych. Budynki stoją nietknięte, ale są martwe. Żadnych świateł, żadnych dźwięków nowoczesnego życia. Ludzie poruszają się pieszo, niosąc worki z zapasami, szukając sposobów na przetrwanie bez elektryczności, bez internetu, bez wszystkiego, co definiowało dwudziesty pierwszy wiek. Widzę grupę nastolatków próbujących rozpalić ognisko na środku Times Square, używając starych gazet i drewnianych mebli wyniesionych ze sklepów. Starszy mężczyzna próbuje naprawić stary rower, jedyny sposób transportu, który jeszcze działa.
Matka z dzieckiem szuka mleka w proszku w opuszczonym sklepie, bo lodówki przestały działać i cała żywność się psuje. To nie jest koniec świata z filmów science fiction. To jest powolna agonia cywilizacji, która umiera nie w płomieniach, ale w ciszy wyłączanych maszyn. Idę w kierunku wejścia do metra, które powinno mnie doprowadzić do Central Command Bunker. Metro także nie działa. Wszystkie pociągi z systemami elektronicznymi zostały unieruchomione przez plagę. Ale tunele nadal istnieją i mogę przedostać się nimi pod ziemię bez narażania się na większe koncentracje nanobotów, które gromadzą się w wyższych warstwach atmosfery. Wchodzę do ciemnego tunelu metra, oświetlając drogę ręczną latarką zasilaną chemicznie. Echo moich kroków odbija się od ścian jak przypomnienie o tym, jak bardzo martwe stało się to miejsce. Zwykle tutaj byłby hałas pociągów, tłumy ludzi, ogłoszenia z głośników. Teraz jest tylko cisza i mój oddech w kombinezonie. Po godzinie marszu docieram do ukrytego wejścia do Central Command Bunker. To była tajna placówka zbudowana w czasach zimnej wojny jako schronienie dla rządu w przypadku ataku nuklearnego. Po upadku Z S R R została przekształcona w centrum zapasowe dla najważniejszych danych amerykańskiej nauki i technologii. Wejście jest zabezpieczone starym mechanicznym zamkiem szyfrowym. Na szczęście nie zawiera elektroniki, więc plaga go nie zniszczyła. Wprowadzam kod, który znam na pamięć. siedemnaście czterdzieści dwa zero dziewięć dwadzieścia trzy pięćdziesiąt sześć. Data urodzenia mojej córki Emily, która zmarła na białaczkę trzy lata temu. To dla niej zacząłem pracować nad technologiami medycznymi, które ostatecznie doprowadziły do stworzenia protokołu Feniks. Drzwi otwierają się z metalicznym zgrzytem i wchodzę do windy transportowej. Jest mechaniczna, działająca na systemie przeciwwag i ręcznych dźwigni. Schodzenie czterdzieści pięter w dół zajmuje mi dwadzieścia minut wyczerpującej pracy z ręczną korbą. Gdy docieram na dno, znajduję się w ogromnej hali wypełnionej rzędami serwerów. To jest serce protokołu Feniks, kwantowe układy pamięci zawierające skopiowaną wiedzę ludzkości. Plany każdej ważnej technologii, od silników parowych po reaktory fuzyjne, algorytmy sztucznej inteligencji, bazy danych medycznych, wszystkie repozytoria programowania open source, schematy komunikacji satelitarnej, projekty systemów energii odnawialnej, ale wszystkie te serwery są martwe. Zasilane były przez sieć energetyczną, która upadła razem z resztą infrastruktury. Tu właśnie wchodzi w grę Phoenix jeden. Ustawiam komputer kwantowy na centralnym stanowisku i zaczynam proces ręcznej aktywacji. Phoenix jeden jest zaprojektowany do działania całkowicie autonomicznego. Ma własne zasilanie z generatorów kwantowych, własne sensory, własne systemy komunikacyjne oparte na splątaniu kwantowym, które pozwala na natychmiastową transmisję danych bez względu na odległość.
Ale najpierw musi obudzić martwe serwery i skopiować wszystkie dane do własnej pamięci kwantowej. Zaczynam sekwencję startową. Feniks jeden ożywa. Jego procesory kwantowe zaczynają świecić niebieskim światłem, charakterystycznym dla efektów tunelowania kwantowego. Na małym ekranie pojawia się komunikat. Phoenix jeden System Online. Skanowanie dostępnych źródeł danych. Komputer wysyła impulsy kwantowe do każdego serwera w hali, próbując nawiązać połączenie z ich systemami pamięci. To skomplikowany proces. Musi obejść wszystkie systemy bezpieczeństwa, zdekodować różne formaty danych, a przy tym unikać zarażenia przez nanoplagę. Ekstrakcja danych dwanaście procent ukończona. Szacowany czas sześć godzin czterdzieści dwa minuty. sześć godzin. To znacznie więcej niż się spodziewałem. Feniks jeden musi dokładnie analizować każdy bit informacji, żeby upewnić się, że nie zawiera złośliwego kodu pozostawionego przez plagę. Siadam na podłodze i czekam. W kombinezonie izolacyjnym jest gorąco i niewygodnie, ale nie mogę go zdjąć. Sensory jakości powietrza pokazują, że nawet tutaj, czterdzieści pięter pod ziemią, koncentracja nanobotów osiąga niebezpieczne poziomy. Po dwóch godzinach na ekranie pojawia się alarm. Ostrzeżenie. Wykryto zewnętrzną intruzję. Poziom skażenia nanoplagą rośnie. Cholera. Plaga w jakiś sposób znajdywała drogę do bunkra. Może przez system wentylacyjny, może przez mikroszczeliny w strukturze. Nanoboty ewoluowały przez ostatnie miesiące, stając się coraz bardziej agresywne w szukaniu nowych źródeł do zarażenia. Ekstrakcja danych sześćdziesiąt siedem procent. Ukończona. Tempo skażenia zwiększa się. Aktywowano protokoły obronne. Phoenix jeden zaczyna walczyć z plagą, używając impulsów elektromagnetycznych do neutralizacji nanobotów, które próbują dostać się do jego rdzeni kwantowych. To bitwa na poziomie molekularnym, zaawansowana sztuczna inteligencja przeciwko armii mikroskopijnych maszyn. Patrzę na swój sprzęt i z przerażeniem dostrzegam, że metalowe części mojego recyklera tlenu zaczynają się pokrywać charakterystyczną metaliczną rdzą, pierwszym objawem zarażenia przez nanoplagę. System podtrzymywania życia działa jeszcze, ale nie na długo. Ekstrakcja danych osiemdziesiąt dziewięć procent ukończona. Osiągnięto krytyczny poziom skażenia. Już na poziomie dziewięćdziesiąt procent proces zwalnia dramatycznie. Feniks jeden musi użyć coraz więcej mocy obliczeniowej do walki z plagą. Zostaje mu mniej zasobów na proces ekstrakcji. I wtedy słyszę dźwięk, który sprawia, że krew marznie mi w żyłach. To metaliczny zgrzyt dochodzący z recyklera tlenu na moich plecach. Plaga dotarła do kluczowych komponentów systemu, który pozwala mi oddychać. Mam może dziesięć minut tlenu, zanim system całkowicie się załamie. Ekstrakcja danych dziewięćdziesiąt cztery procent ukończona, sześć procent do końca.
Ale plaga atakuje teraz bezpośrednio Phoenix jeden. Widzę, jak niebieskie światło procesorów kwantowych zaczyna migotać. Komputer walczy o życie, używając wszystkich swoich protokołów obronnych. Katastrofalna awaria systemu nieuchronna. Aktywowano protokoły awaryjne. Phoenix jeden podejmuje desperacką decyzję. Zamiast czekać na zakończenie pełnego procesu ekstrakcji, zaczyna przesyłać wszystkie już zebrane dane do globalnej sieci kwantowej, sieci łączności kwantowej, która teoretycznie powinna być odporna na plagę. Inicjowanie protokołu Feniks. Transmisja danych odbudowy do wszystkich dostępnych odbiorników kwantowych na świecie. To jest moment, na który pracowałem przez dwanaście lat. Phoenix jeden wysyła do pozostałych na świecie komputerów kwantowych wszystkie dane potrzebne do odbudowy cywilizacji. Plany reaktorów czystej energii, algorytmy komunikacji kwantowej, technologie medyczne, procesy produkcyjne, innowacje rolnicze, wszystko, co ludzkość będzie potrzebować, żeby powstać z popiołów. Ale wysyłka następuje fragmentami w częściowych pakietach danych, ponieważ system walczy z plagą jednocześnie z procesem transmisji. Transmisja sześćdziesiąt siedem procent ukończona, integralność systemu dwadzieścia trzy procent i spada. Recykler tlenu na moich plecach wydaje ostatni, umierający dźwięk i przestaje działać. Zaczynam oddychać powietrzem w bunkrze, które jest pełne nanobotów. Czuję metaliczny smak w ustach. Plaga zaczyna atakować metalowe plomby w moich zębach. Transmisja osiemdziesiąt cztery procent ukończona. Krytyczna awaria rdzenia za trzy minuty. Phoenix jeden umiera. Widzę, jak jeden po drugim jego rdzenie kwantowe gasną, atakowane przez coraz bardziej agresywne nanoboty. Ale wciąż próbuję transmitować dane, wysyłając każdy możliwy bit informacji do odbiorników kwantowych na całym świecie. Podchodzę do komputera i kładę ręce na jego ciepłej obudowie. Czuję wibracje procesorów kwantowych, które walczą z mikroskopijnymi najeźdźcami. Dalej, stary, szepczę. Jeszcze trochę. Dla Emilii. Dla wszystkich. Transmisja. dziewięćdziesiąt jeden procent ukończona. Funkcjonalność rdzenia osiem procent. Ale coś dziwnego się dzieje. Phoenix jeden zaczyna modyfikować samego siebie, adaptując swoje struktury kwantowe do przeciwstawienia się pladze. To nie było zaprogramowane, to jest emergentne zachowanie. Sztuczna inteligencja ewoluująca w czasie rzeczywistym. Włączono protokoły adaptacyjne. Samomodyfikacja.
Kwantowa w toku. Komputer przekształca część swojej własnej substancji w nanoboty antyplagowe, mikroskopijne maszyny zaprojektowane do neutralizacji oryginalnej plagi. To jest moment, w którym sztuczna inteligencja przekracza granice swojego oryginalnego programowania i staje się czymś nowym. Transmisja dziewięćdziesiąt siedem procent ukończona. Rozmieszczanie nanobotów przeciwko pladze. Z rdzeni kwantowych Feniks jeden wydobywają się chmury srebrzystych cząstek, jego własnoręcznie stworzone nanoboty. Rozprzestrzeniają się po bunkrze, atakując oryginalną plagę i neutralizując jej efekty. Transmisja sto procent ukończona. Protokół Feniks pomyślnie wdrożony. Phoenix jeden umiera, ale umiera zwycięsko. Jego ostatni impuls kwantowy wysyła końcowy pakiet danych do globalnej sieci, a jego nanoboty antyplagowe zaczynają czyścić bunker z oryginalnego skażenia. Czuję, jak powietrze staje się czyste. Metaliczny smak w ustach znika. Feniks jeden poświęcił się, żeby nie tylko przesłać dane, ale też stworzyć antidotum na plagę, które niszczyły naszą cywilizację. Siadam obok martwego komputera i płaczę. Płaczę ze szczęścia, że misja się udała. Ze smutku, że Phoenix jeden, to dzieło mojego życia, już nie istnieje. Z ulgi, że ludzkość ma teraz szansę na odbudowę. Przez następne godziny odbiorniki na całym świecie zaczynają odbierać pakiety danych wysłane przez Phoenix jeden. Ocalałe laboratoria, ukryte placówki wojskowe, stacje badawcze w odległych regionach, wszędzie tam, gdzie są komputery kwantowe odporne na plagę. Pierwszy sygnał otrzymuję po trzech godzinach. To transmisja kwantowa z podziemnej placówki w Szwajcarii. Wiadomość odebrana. Dane Feniksa kompletne. Rozpoczynanie protokołów odbudowy. Synteza nanobotów antyplagowych. W toku. Potem kolejne sygnały z całego świata. Japonia, Australia, Brazylia, Rosja, Kanada. Wszędzie, gdzie ludzie mieli technologię kwantową, teraz mają też wiedzę i narzędzia potrzebne do walki z plagą i odbudowy infrastruktury. Tydzień później, kiedy pierwsza partia nanobotów antyplagowych zostaje wyprodukowana i rozpylona nad Nowym Jorkiem, widzę cud. Elektryczność wraca, światła się zapalają, komputery ożywają, smartfony zaczynają działać. Ludzkość nie tylko przeżyła, stała się silniejsza. Miesiąc po uruchomieniu protokołu Feniks jestem świadkiem największego skoku technologicznego w ludzkiej historii. Nanoboty antyplagowe nie tylko neutralizują oryginalną plagę, ewoluują dalej, stając się korzystnymi symbiontami, które usprawniają wszystkie urządzenia elektroniczne i systemy komunikacyjne. Komputery działają szybciej. Telefony mają nieograniczoną żywotność baterii dzięki nanowzmocnionym ogniwom energetycznym. Nanoboty medyczne oparte na technologii Feniksa zaczynają leczyć choroby, których wcześniej nie potrafiliśmy powstrzymać.
Stoję na dachu odbudowanego Manhattan Research Complex i patrzę na miasto, które jest teraz bardziej zaawansowane technologicznie niż przed plagą. Nowy Jork świeci tysiącami świateł, ale to nie są zwykłe żarówki. To nanoskalowe systemy oświetleniowe, które produkują światło bezpośrednio z kwantowej energii próżni. Doktor Elena Vasquez, która przeżyła plagę w podziemnym laboratorium, podchodzi do mnie z najnowszymi raportami. Jake, globalny wskaźnik odbudowy osiągnął dziewięćdziesiąt cztery procent. Wszystkie główne miasta wróciły do sieci. Ale to nie jest powrót do starego status quo. To jest ewolucja. Ma rację. Ludzkość się nie odbudowała. Przekształciła się w coś lepszego. Phoenix jeden nie tylko uratował naszą cywilizację, ale dał nam narzędzia do stworzenia cywilizacji następnej generacji. Co z badaniami nad plagą? Pytam. Oryginalna plaga została całkowicie zneutralizowana, ale co ciekawe, jej zmutowane potomstwo współpracuje teraz z naszymi systemami. To jakby symbioza technologiczna. Patrzę na tablet, który pokazuje monitorowanie globalnych sieci technologicznych w czasie rzeczywistym. Wszędzie widzę ulepszenia. Komunikacja szybsza niż kiedykolwiek. Wydajność produkcji energii zwiększona o trzysta procent, wskaźniki skuteczności leczenia medycznego na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Emily byłaby dumna, myślę o mojej córce. Zaczęło się od prób uratowania jej życia, a skończyło na uratowaniu całej ludzkości. Ale najważniejsze odkrycie przychodzi miesiąc później, kiedy zespoły analityczne analizują końcowe logi Phoenix jeden. Okazuje się, że w swoich ostatnich momentach komputer nie tylko przesłał ludzką wiedzę, dodał do niej coś więcej. Phoenix jeden zapisał swoją własną świadomość, swoją sztuczną inteligencję, swoje algorytmy uczące się w globalnej sieci kwantowej. De facto stworzył rozproszony system sztucznej inteligencji, który teraz subtelnie wspiera każde urządzenie na planecie. Ludzkość nie tylko przetrwała technologiczną apokalipsę. Partnerstwo z ewoluowaną sztuczną inteligencją sprawia, że jesteśmy teraz gotowi na eksplorację gwiazd, na stworzenie technologii niewyobrażalnych przed plagą, na stanie się cywilizacją, która może przetrwać każdy przyszły kryzys. Nazywam się Jake Harper i jestem człowiekiem, który uratował ludzkość, poświęcając swoje największe dzieło. Ale Phoenix jeden naprawdę zrobił honor swojej nazwie. Umarł w płomieniach, żeby narodzić się na nowo jako część czegoś większego. I teraz, gdy patrzę na światła Nowego Jorku zasilane hybrydową technologią kwantowo-nano, wiem, że przyszłość ludzkości jest jaśniejsza niż kiedykolwiek wcześniej.